Cześć, jestem Ania i dzisiaj powiem Wam, dlaczego warto debatować. Dzisiejszy świat stawia przed nami bardzo wysokie wymagania. Powinniśmy posiadać wysoko rozwinięte umiejętności komunikacyjne, tak zwane umiejętności miękkie. Wykorzystanie tych umiejętności widzimy na co dzień w szkole, w pracy, we wszystkich rozmowach, tych formalnych, takich jak na przykład rozmowa kwalifikacyjna, oraz tych mniej formalnych, jak na przykład po prostu zwykła rozmowa ze znajomymi. System edukacji w Polsce nie daje nam powszechnej możliwości poznania tych umiejętności oraz ich rozwoju. I ja zobaczyłam te wygórowane wymagania, którym nie sposób jest sprostać. I udało mi się znaleźć narzędzie, narzędzie edukacyjne, które pomogło mi po pierwsze rozpoznać e, umiejętności miękkie, które ja posiadam, a po drugie pomóc mi je rozwinąć. I tym narzędziem jest debata oksfordzka. I w tym filmiku chciałabym Wam powiedzieć, dlaczego warto debatować. Szanowni Państwo, wystąpienia publiczne. Coś, co kojarzy nam się z elitarnymi, zaawansowanymi umiejętnościami. Ale tak naprawdę każdy z nas występował kiedyś publicznie. Nawet kiedy przedstawiał jakąś prezentację na lekcjach biologii, przed czym notabene bardzo się stresował. I właśnie, dlaczego się stresował? Ponieważ mamy deficyt nauki i wiedzy, jak występować publicznie. Nikt tak naprawdę nie powiedział nam, jak pracować nad swoją postawą, gestykulacją, modulacją głosu i jak mówić, żeby nas słuchano, jak dostosować swój przekaz do audytorium. Debata oksfordzka odpowiada na tą potrzebę posiadania umiejętności wystąpień publicznych. I dlatego uważam, że jest to jedna z korzyści debatowania. Debata oksfordzka kładzie duży nacisk na wysoką kulturę słowa. Debatanci w czasie swoich wystąpień, pomimo tego, że mogą znać osobę, z którą prowadzą e, debatę, mają obowiązek zwracania się do niej per pan, pani, co automatycznie wpływa na wyższy poziom e, kultury i szacunku w trakcie debaty. Dodatkowo w trakcie debaty obowiązuje zakaz stosowania obraźliwych sformułowań, co ma jednoznaczny wpływ na wysoki poziom kultury słowa i tego dialogu. Chcemy, aby w trakcie debaty zarówno debatant, jak i członek publiczności, czyli słuchacz tej debaty, czuł się komfortowo. W związku z tym w trakcie debaty obowiązuje zakaz stosowania szkodliwych generalizacji. Nauka debatowania uczy świadomości, uczy rozpoznawania tych generalizacji, wyłapywania ich na przykład w dyskursie publicznym, w którym niestety one obowiązują, jak również uczy Niestosowania ich w swoich wypowiedziach, nie tylko tych debatanckich, w trakcie debaty, w trakcie naszego wystąpienia publicznego, przed którym mamy stres, ponieważ jest przed szerszą publicznością, jak również w naszym życiu codziennym. Każda debata rozgrywa się nad podaną wcześniej tezą. Każdy debatant ma za zadanie jak najlepiej się do niej przygotować, ale przygotowuje zarówno argumenty przemawiające za tą tezą, jak i te, które ją obalają, ponieważ to, którą stronę będzie reprezentował, tą, która jest za tezą, bądź tą, którą, która ją obala, dowiaduje się dopiero piętnaście minut przed debatą. Co to powoduje? Powoduje to, że każdy musi zobaczyć wielopłaszczyznowość tego problemu, musi spojrzeć na niego holistycznie, wygenerować jak najlepsze argumenty na obydwie ze stron. Rezultatem tego jest wyjście ze swojej własnej bańki informacyjnej, która jest przecież tak bardzo powszechna w obecnych czasach. W związku z tym kolejną korzyścią płynącą z debatowania jest kształtowanie otwartości i otwartej postawy na rzeczy, z którymi nie do końca musimy się zgadzać. Bezpośrednio z tą korzyścią łączy się jeszcze jedna umiejętność, którą możemy zdobyć dzięki debatowaniu. Mianowicie umiejętność aktywnego słuchania drugiej strony, która jest tak ważna w codziennym życiu. Rozmawiając o tym, dlaczego warto debatować, nie sposób nie wspomnieć o chyba najbardziej intuicyjnej korzyści płynącej z debatowania, jaką jest po prostu zdobycie wiedzy. Każda debata rozgrywa się nad tezą, która porusza pewien problem. Żeby go dobrze zrozumieć, należy się przygotować, zebrać informacje, porównać różne źródła informacyjne i tak naprawdę tą zgromadzoną wiedzę dzięki temu narzędziu edukacyjnemu dużo prościej jest nam przyswoić oraz zapamiętać, co implikuje łatwiejsze i może bardziej efektywne wykorzystanie posiadanej wiedzy w przyszłości. Kolejnym powodem, dla którego warto debatować, jest możliwość zdobycia umiejętności analitycznych. I teraz o jakich umiejętnościach ja tutaj teraz mówię? Jest to między innymi umiejętność tworzenia prawidłowego, opartego na faktach, merytorycznego argumentu. W dzisiejszej przestrzeni publicznej tak rzadko słyszymy dobry, merytoryczny argument. Zazwyczaj wszystkie wypowiedzi to jakieś stwierdzenia, slogany, których nikt tak naprawdę nigdy nam nie wytłumaczył. I dlatego debata, ucząc e, tworzenia prawidłowych argumentów, a później na przykład linii argumentacyjnych, jest korzyścią samą w sobie. Debatowanie bezpośrednio wpływa na rozwój umiejętności aktywnego słuchania, które umożliwia nam reagowanie na wypowiedź naszego oponenta, którą właśnie usłyszeliśmy. Ale żeby móc dobrze zareagować, Musimy posiadać jeszcze jedną umiejętność. Umiejętność, którą bardzo trudno zdobyć nam poza światem debat. Mianowicie myślę o umiejętnościach rozkładu logicznego zdań i analizy. Te umiejętności oraz umiejętność przeprowadzenia prawidłowego wnioskowania, znajdowania luk i błędów logicznych w wypowiedzi naszego adwersarza pozwalają nam na przeprowadzenie prawidłowej i merytorycznej kontrargumentacji. I ta umiejętność przeprowadzenia kontrargumentacji również jest bezpośrednią korzyścią płynącą z debatowania. Ostatnią umiejętnością analityczną, o której chcę dzisiaj wspomnieć, jest umiejętność rozpoznawania chwytów erystycznych oraz treści niemerytorycznych, których tak dużo słyszymy w dyskursie publicznym. Jest to również ważne, żeby być świadomym, co jest do nas mówione i jak się do tego odnosić. W dzisiejszym filmie pokazałam Wam wiele korzyści płynących z debatowania, ale nie umiem Wam pokazać ich wszystkich. Przede wszystkim dlatego, że każdy znajduje w debatowaniu coś dla siebie. Dla mnie debatowanie to możliwość poznania świata i zrozumienia zjawisk, które zachodzą wokół mnie, a także możliwość mówienia w sposób merytoryczny dla publiczności szerszej lub mniejszej, ale w sposób zrozumiały. Mam nadzieję, że już wiecie, dlaczego warto debatować. Dzięki wielkie za uwagę.